Szkoda gadać, może my zmienimy to. Tylko musi... Może ty musimy zmienić, albo dlaczego?
Darek, możesz teraz
Tomek, którego chłopca też dawno nie widziałem, pogadamy. No Tomka nie poznałeś, gadasz, gadasz, a nie wiem z kim. Dobre jest, mówi, że my się tak trochę cześć. My się tak nie zmienili, proszę, Darek, bo pomogę ci przyjmować gości.
Nie, no nie zmieniliście się w ogóle. Tomka poznałem od razu.
Weź, ostatnie podrygi.
Klasa A spotka się po tym spotkaniu tu w sali numer dwadzieścia cztery. Kiedyś była to sala dwadzieścia siedem, tam gdzie pani profesor Biela uczyła matematyki. I będziecie mieli tam opiekuna, no bo musicie mieć opiekuna, pana profesora Krusińskiego. dziewiętnaście, kiedyś dwadzieścia dwa, słynna sala biologiczna. I tam będziecie mieli wieczór z panią profesor Marią Kruszka. Klasa C, no jej piękny, piękny wzrok. Spotka się w sali trzynaście, kiedyś sala trzydzieści, no to była sala pani profesor Anny Niżuk.
I najbardziej paradoksalnie klasa D spotka się w sali numer cztery, nie siedem, nie cztery. Była to pracownia, to pracownia języka francuskiego, a przypominam wam, że wychowawcą była pani profesor Hetmańska języka rosyjskiego. W którym jedna z waszych koleżanek poprosiła mnie, że czy wziąłbym udział w spotkaniu dwadzieścia pięć lat po maturze w budynku, w którym miałem przyjemność dyrektora. Nie ukrywam, że poczułem się jak ktoś, kto kibicował w środę Realowi Madryt, kiedy byłem w pełni. Pierw pozwolicie, że przywitam wszystkie moje koleżanki, kolegów w waszym imieniu. Byliście młodzi, piękni, a teraz jesteście jeszcze piękniejsi. Troszeczkę tylko. Nie życzę, aby odżyły miłości. Bo to jest niebezpieczne.
Już. Agnieszka Wrzosek. Byłam w najlepszej klasie, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt D. Teraz będzie Michalina Mikołajczak. Proszę, proszę na nią skierować kamerę, bo ona chyba...
Mikołajczak, zdałam czwartą klasę.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie? Boże.
Dobra, teraz.
Teraz. Boże, jaka jestem zdenerwowana. Michalina Mikołajczak, ja czwartą klasę, maturę zdałam na drugiej wojnie światowej. To jest mój ulubiony temat. Dziękuję.
No proszę.
Nie, nie, bo ja nie mam, ja nie mam koncepcji. Nie teraz. Ja wiem! Ja muszę powiedzieć, że Marzena Miodek jako jedyna uczennica przyszła na maturę próbną w czerwonym sweterku. Widzieli ją wszyscy. Naprawdę, czerwony sweterek.
Chyba sobie żartujesz.
Miałaś czerwony, na próbnej maturze Czerwony sweter.
Ja nie pamiętam.
Pierwsza byłaś. Myśmy ze Szparą myślały, że ze śmiechu umrzemy, jak żeśmy cię zobaczyły na przystanku.
To ja nie pamiętam, bardzo mi przykro.
Jezu, czerwony sweter na próbną maturę, wyobrażasz sobie to?
Na próbną?
Na próbną.
Krystyna Łysowska. Myśmy kiedyś z moim mężem zrobili sobie zdjęcie w liceum, nasze wspólne pierwsze zdjęcie. I od tego czasu co roku robimy sobie tutaj <laughs> zdjęcie. Przychodzimy do liceum robić sobie zdjęcie.
Czemu ja o tym, czemu ja o tym nie wiem?
dwadzieścia pięć zdjęć musiałam przyjść.
Tak?
Mam polecenie, żeby przekazać, że niedługo idziemy już na ten obiad.
A możemy, a możemy prosić o przypomnienie imienia, bo się zastanawiamy godzinę.
Jak?
Ela Ola.
A, No tak.
Dziękujemy.
Adam Gut. Adam Gut. Ja przyszedłem, Gucio, ja przyszedłem na próbną maturę w czerwonych skarpetkach. Pamiętam doskonale. Pamiętam, jak chciałem wyrzucić koleżanki przez okno, ale się nie udało.
Ja tu byłem. <laughs> Nie, Olgierd Bialik, ale z tym winem i miodem to nie wiem, czy to tak można do kamery, to jest tak może mało. <laughs> Mało, przykład nie jest może doskonały, ale naprawdę byliśmy fajnym Do klasy, fajnie, fajnie wspominamy.
Tak, pięknie grał.
I w ogóle cieszę się, że tu jestem. Pozdrawiam.
Ilona Bąk. Jest mi bardzo miło spotkać się tu z wszystkimi po tylu latach. Dziękuję.
A, słodkie.
Tak, Bogusia Kopycka, klasa czwarta D. Bardzo mi miło, że spotkałyśmy się po latach.
No zawsze się zdąży.
Renata Rajnoga, klasa czwarta D. Chciałam szczególnie pozdrowić panią profesor Urszulę Sojkę.
Jola Gąsior. Tak naprawdę to nie wiem, jak udało mi się skończyć <laughs> to liceum.
Wrodzona skromność.
Jola Gąsior.
Tyle trwa
Beata Kowalska, bardzo się cieszę, że po dwudziestu pięciu latach udało nam się razem spotkać i nasza klasa była super.
Słuchajcie, ja wam coś powiem.
Ewa Cimochowska, bardzo się cieszę, mogłam, mogąc spotkać właśnie po tylu latach kolegi i koleżanki, iż bardzo, bardzo kolegi i koleżanki. Przepraszam. Emocje. I bardzo żałuję, że nie ma nas wszystkich, naprawdę. Bardzo, bardzo się cieszę, że spotkaliśmy się nawzajem, jeszcze profesor mógł się zobaczyć. Pozdrawiam wszystkich. Dziękuję.
Co pani może powiedzieć? Cicho. Co pani może powiedzieć o tej klasie?
Ja z dużą przyjemnością spotkałam się ze wszystkimi w dniu dzisiejszym. Wprawdzie nie pamiętam wszystkich nazwisk, ale jestem pod urokiem moich wychowanków, a była to klasa fajna, <laughs> trudna, może, ale, ale wszyscy wyszli na ludzi, o, najważniejsze.
Ja jeszcze tylko powiem, że my bardzo często mieliśmy zastępstwa i to właśnie był zawsze język rosyjski. Mieliśmy czasami osiem lekcji rosyjskiego w tygodniu i pani profesor zawsze miała wtedy wolną salę i zawsze wtedy miała wolną godzinę. I do dzisiaj mówimy w języku rosyjskim.
Powiedz coś.
Um, Pozdrawiam. No dobrze, powiemy tak. Na początku każdej lekcji zgłaszaliśmy gotowość klasy. Ja dyżurnowa de класса сообщает класс готов к уроку русского языка. I potem następowało tak.
Wszyscy musieliśmy prenumerować Kraj Rad. Taką gazetę.
A to miałyśmy na przedstawieniu, pani profesor, w sukniach żeśmy wypożyczyły z teatru i żeśmy tak niby to sunęły. O tak żeśmy sunęły, pamiętacie, jak żeśmy tak sunęły? I tak żeśmy suwały się, tak żeśmy się suwały, a pani z francuskiego, któraś tam tak płakała ze śmiechu, że myślałam, że spadnie z krzesła. Ja, ja myśmy tak suwały.
Suwały na głowie jeszcze.
I ona tak płakała, bo sukienka na niej nie pasowała.
W szkole nie było.
No, nazywam się Elżbieta Olak-Posadzka, ale czuję się związana z nazwiskiem Olak bardziej, panieńskim.
No, jest to bardzo takie dziwne dla mnie to spotkanie dzisiaj, bo nie widziałam większości osób dwadzieścia pięć lat i to jest kawał, kawał czasu, taki kawał, że aż głupio, ale nie poznałam niektórych osób. I to jest takie, że patrzymy na siebie w lustrze, wydaje się, że nic się nie zmienia, a potem patrzymy na kogoś i się okazuje, i się okazuje, że, że jednak się zmienia. No ale to jest bardzo pozytywne jednak, że można się po tylu latach spotkać i dowiedzieć, co kto robi. I też takie to jest wzruszające, że pewnie takiego drugiego spotkania już nie będzie, nie? Że to już może być ostatnie spotkanie, bo nie wiem, czy pięćdziesiąt lat po maturze <laughs> się uda coś zorganizować jeszcze i jak to będzie wyglądało. Także nie wiem, co jeszcze powiedzieć.
Jestem bardzo zmęczona i bardzo szczęśliwa, że się udała część oficjalna, a teraz udajemy się na część nieoficjalną i mam nadzieję, że będzie bardzo wesoło i że sobie jeszcze pogadamy, bo czuję niedosyt.
No więc to w tych sprawach ona mnie liczy. Czysto.
Nie ma tutaj anestezjologa. Usta, usta się.